Znać, no i tego, no i ja wróciłem po tygodniu nieobecności. Jak wiecie. Dobra, to możemy wyłączyć. Ja wróciłem po nieobecności mojej tygodniowej, więc wiecie, więc jest lepiej, ale co do nowych serii, jak teraz przejdę Five Nights at Freddy, chcę przejść Venetica, taką grę. I trochę, i wiecie, no i wróciłem. Myślę, że będą chęci do nowych serii, bo będą nowe serie, a nie stare, bo już nie będę ciągle robił, bo ciągle vlogi robię, bo więc wiecie, ale z MLG Flappy Bird pod ostatnim filmikiem było 5 łapek w górę, więc widzicie, że chcecie tą serię, widzę, że chcecie tą serię, więc będę ją robił. I będą dwie nowe serie, Venetica i Czarnobyl po Five Nightsach. Myślę, że wam się spodobają. Ja się żegnam, moi drodzy, to cześć, trzymajcie się.